Witam serdecznie, kochani. Dziś jest piętnasty dzień października dwa tysiące dwudziestego pierwszego i chciałem się zapytać, czy Jezus Chrystus jest naszym Ojcem w niebie, Ojcze nasz? Czy Jezus Chrystus ma żonę, czy oblubienicę? Objawienie dwadzieścia jeden dziewięć, Jana trzy dwadzieścia dziewięć, oblubieniec, oblubienica, czyli mąż i żona. Efezjan pięć dwadzieścia dwa do trzydzieści dwa. I gdzie ta żona czy oblubienica się schowała, czyli Apokalipsa Świętego Jana, czternasty rozdział od jeden do pięciu, sto trzydzieści cztery tysiące. I czy to ma być żona Jehowy, czy żona Baranka, czyli Chrystusa? Objawienie Apokalipsa Świętego Jana, siódmy rozdział, od jeden do czterech. Chrystus czeka, żeby był komplet, komplet czystej żony nieskalanej w prawdzie, w miłości, w naśladowaniu Króla Chrystusa, który żyje prawdziwie, zmartwychwstał. Pierwszy Koryntian piętnasty rozdział. Gdyby nie było zmartwychwstania Chrystusa, daremna nasza wiara, czyli daremna, daremne nasze posłuszeństwo dla Niego i cierpienie dla prawdy. Także Świadkowie Jehowy tutaj pokazują, że tam Armagedon niszczy Babilon Wielki, oni uciekają. No ale Jehowa jednak już nie istnieje, bo tak samo teraz już nowy COVID, nowy Boże COVID powstał. Jehowa się schował, tak? Na stojaczkach był, schował się, Chrystus żyje i czeka. A dwudziesty piąty rozdział Ewangelii Mateusza wyraźnie napisane jest, że te panny wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien, czyli dziewic, czyli księżniczek, bo Chrystus jest królem, władcą tych ziem, które wzięły lampy swoje, wyszły na spotkanie z oblubieńcem, czyli mężem, królem Chrystusem Emanuelem. No to piąty, a gdy oblubieniec długo nie nadchodził, zdrzemnęły, nie nadchodził, zdrzemnęły się wszystkie, zasnęły. Czyli Efezjan pięć czternaście, obudź się, który śpisz, powstań z martwych, zajaśniej ci Jehowa. Nie Jehowa, Chrystus, Emanuel, Ojciec z nieba, mąż. Czeka oblubieniec. Wtedy o północy, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku była północ, Chrystus zaczyna swoje siódme tysiąclecie od stworzenia Adama i trzecie od narodzin w Betlejem. I wiąże szatana, sądy, dokończa sądy, daje prawo sądów, objawienie dwudziesty rozdział od jeden do sześciu. No i teraz budzą się wszystkie, ale nie wszystkie mają oliwę, czyli mądrość Chrystusa.
No to o to chodzi, że to się dzieje. Bo Chrystus jak przyszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, wybudził dwunastu aniołów. Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Ja jestem jednym z nich. Bogdan Ciecierski. Objawienie dziewięć, dwadzieścia jeden dziewięć. Siódmy anioł Henryk Szymczak przekazał mi błogosławieństwo. Tak Abraham przekazał Izakowi błogosławieństwo, Izak Jakubowi. To ja chcę przekazać teraz yy, błogosławieństwo. Tak jak apostołowie przekazywali błogosławieństwo, głosili Królestwo Boże. Łukasza dziewięć sześćdziesiąt. Niech umarli grzebią umarłych, a my mamy głosić Króla Chrystusa, który ma prawo. I mamy błogosławcie, nie przeklinajcie. W prawdzie, w miłości, w naśladowaniu w Chrystusie w Jego czasie jest prawdziwi czciciele. Jana czwarty rozdział od cztery do dwudziestu czterech, bo w żadnej religii Boga nie ma, tam jest biznes. Tylko jest w naszych sercach i umysłach, które diabeł zaślepił, najbardziej świadków Jehowy, drugi Koryntian, czwarty rozdział, zaślepił umysły ludzi niewierzących, bo oni pozbawili Chrystusa wszelkich tytułów, zostawili go jako superanioła. No i Chrystus nie był zawieszony na, na palu, na krzyżu, ale na drzewie. Łukasza dwadzieścia trzy, czterdzieści, trzydzieści jeden. Na drzewie zielonym to się działo. No i drzewo figowe uschło, czyli naród izraelski, czyli żydowski, bo jedenastu Izraelitów było, którzy się nie, nie ten, nie skalali z faryzeuszami. Czyli stwórca nowych niebios, nowej ziemi, Efezjan cztery, pięć, jedna wiara, Efezjan cztery, trzynaście aż do ziemi, no i do dwadzieścia cztery. On tworzy właśnie w nas tego nowego człowieka na obraz Jego. Tu mamy te sądy właśnie, że Chrystus przychodzi i wtedy powie król, nie Pan, nie Jehowa, tylko król Chrystus. Łukasza dziewiętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, król. Tym po swojej prawicy przyjdźcie błogosławieni mego Ojca. Czyli Ojcem jest teraz Chrystus dla nas, bo Jego Ojciec przekazał mu wszystko. Po czterdziestu dniach, jak Chrystus wstąpił do nieba, dostał wszystkie tytuły i Chrystus przychodzi jako baranek. Ewangelia Jana, siódmy rozdział, siedemnasty. Po środku jest baranek, nie ma tam Jehowy. Jego Ojca nie ma, on mu wszystko przekazał. Jana Ewangelia trzy, trzydzieści cztery do trzydzieści sześć, jak się nie mylę. Mateusza jedenaście, jedenaście, dwadzieścia pięć do trzydzieści. Apostoł Jan Chrzciciel był największym prorokiem Starego Testamentu, ale teraz kto się rodzi w Królestwie w Chrystusie, jest większy od Jana Chrzciciela. Czyli Stary Testament zamykamy, budujemy na Chrystusie na skale. Oczywiście wiem, jaki jest początek, a jak był Adam, Ewa, nie? Nie było sakramentów i Jehowy nie było, tylko był Stwórca. I teraz pierwszy Koryntian, drugi, piętnasty rozdział, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Chrystus i na Chrystusie. Kto jest w Chrystusie?
No to jest nieśmiertelny, bo Chrystus nie uśmierca. Błogosławię. Iskra z Polski.